Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Warsaw. Nie pamiętam, co było ostatnio, ponieważ ostatni odcinek <laughs> nagrywałem z kilka miesięcy temu. Jak widać bardzo dobrze. Rozwijam swój kanał. Byłem chory zresztą przez święta i nie byłem w stanie za bardzo nagrywać czegokolwiek. Mogę przeczekać, ale tu jak widać wyczerpanie wzrośnie. Misje wypadowe. Naprawdę nie pamiętam. Hmm, mogę pani naprawić te... To jest takie coś... O, to jest lepszy rewolwer. Chyba. Czekaj. Yy... Nie, to jest to samo, dobra, to mogę go sprzedać po prostu. I zarobię sobie dzięki temu więcej. To jest tak P M A. No, błyskawica, no to w ka każdy od początku ma na wyposażenie. Jeszcze jeden rewolwer. Też to samo. No, sprzedajemy. Trochę się udało zarobić z tego. Tu masz błyskawice i takie rzeczy. Dobra, sprawdzę, kto jest ranny. Jadwiga. Mhm. Pani snajper, pan... Tutaj... Żyd musi iść na misję. Dobra, zobaczmy, jakie są misje dostępne. Hmm. Mocniej wpływy... To trzeba pięciu zabić przeciwników, pięć walk wygrać. To będzie spoko. Ja pójdę jednak na to, dostanę jeszcze karabin za to w nagrodę, jak wykonam misję. Anna, idziesz tu. E, teraz tak. Moja droga, z piatem idziesz tutaj. Czy wybuchowe? Masz karabin, ty w sumie z każdej pozycji jesteś dobry, tylko że to możesz z każdej strzelać. Z przodu. Łe, to ty idziesz do przodu. I ty z piatem też na koniec. Myślę, że takie coś wystarczy. Dobra, wezmę flary, kompasy oczywiście. Są bardzo dobre. Ty używasz, tylko ty chyba używasz i ty. Dobra, wezmę pięćdziesiąt mniej tych sztuk. sto mi naboi powinno wystarczyć do tych. Ogólnie będę używał pistoletowej. Naładuję ją do stówki jeszcze z chęcią. I po dwadzieścia pięć y, ciężkiej amunicji. Dobra, myślę, że wystarczy. Ruszymy na misję w takim razie.
Zobacz, jak czasowo się wyrobimy w tym odcinku. Może zrobimy dwie nawet wycieczki na miasto, jak się uda. Co jest tam? Tutaj już od razu jakieś wydarzenie. Zobaczmy, o co chodzi. Eee, z cichym skrzypieniem. Zobaczmy, co on chce. Mm. Puśćmy go wolno. No, co nas to w sumie obchodzi? Mm, tu jest zerwana linia. Już widać, Warszawa jest zniszczona. Teraz tamtą stronę musimy iść. Myślę, że mogę kompas użyć, żeby mniej zużyć se punktów ruchu, chociaż tak mam ich dużo, ale wolę dmuchać na zimne. Tutaj może być patrol niemiecki, a będzie nawet walka, to się ucieszę. Boże święty, ktoś dzwoni, mnie za szlak trafi. Linia telefoniczna naprawiona, nie widzę, w którą stronę iść. Dobra, tutaj tu. Ktoś się próbuje dobijać do mnie. W dupie to mam. Za przeproszeniem. Co znowu? A co znowu? A, przepraszam na chwilę. Jestem z powrotem, zrobię po prostu cięcie, bo trochę to trwało. Kurierzy jak zwykle znajdą odpowiedni moment. Na przykład, dobra, wywal te zasoby ważniejsze. Dobra. Tu jest patrol, dobra. Trzeba znaleźć tą kolejną linię przeciętą. Denerwuje mnie to, że to nie ma w ogóle oznaczone od początku, gdzie są te linie poprzecinane. Jest tam lewo. Moim zdaniem powinno być tak zrobione, że linia jest od początku pokazana, gdzie jest i po prostu idziemy w tamtą stronę. Boże święty, no nie strasz!
Bo mogę oddać. Dawaj. Przymierz tylko.
No bo... Mogę pograć w spokoju?
Możesz, już ci więcej nie wejdę.
Wstań.
Cisnę.
Ale palec masz jeszcze miejsce.
Mało, ale mam. Dupę trują od rana. Boże, nawet spokoju. O, człowiek od rana nie może mieć, bo mu dupę trują. Jak jest chory nawet. Kurwa, zrób to, zrób tamto, siam to, sram to. Mi to... Przejdziesz tą alejką? Przejdziesz. O kurde, bym się wpieprzył tam w patrol. No w sumie możemy unikać walki. W sumie nawet unikniemy. Właśnie zaczęła. Dobra, zrobiona. Też się boję właśnie. To co, strzelę flarą na wszelki wypadek. To jest patrol. Jakieś, gdzieś jeszcze jest łup. To nigdzie. Boję się. Same patrole widzę. Kolejny patrol. Dobra, no to zakończymy w takim razie. Grunt to na spokojnie podejść do misji i dzięki temu nie mam nikogo rannego. O, dochodzi mi nowa postać, super. Frank dołącza do oddziału. Witamy na pokładzie. Aż plus pięć dni doszło, jak widać. Dzień dwudziesty piąty. dwudziesty piątego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego. Tyle ludzi pozostało w Warszawie. Ktoś jest ranny, pani? Nikt. Dobra, mam część tego, więc mogę naprawić. Jak tam wygląda? Co tu mamy? U. Krzysztofowi mogę dać. Mosin Nagant. Jest lepszy. Mogę sprzedać tego kara w takim razie. Jakimś tam ludziom z powstania i oni dzięki temu mi zapłacą zasobami za to. Mogę wypad dziś jakiś jeszcze zrobić, gdzie by się najbardziej przydał. Na Żoliborz. Żoliborz właśnie nie chcę. Poza tym chyba jest... Trzymają się. Dobra, zobaczmy misję. Na Żoliborz. Yy, Postrzegam moździerze wroga przez strzępy. Trzeba to zrobić, bo Żoliborz podupada i to bardzo. Dobra, Krzysztof pójdziesz. Anna pójdziesz. Yy, pierwsza pomoc i stała opieka. Yy, ona będzie dobra tutaj i tutaj bym musiał kogoś dać. Może gdybyś lepiej był z przodu jeden. Anna może strzelać z tyłu tylko z tego. No.
A Franka mogę posłać. Na razie żadnych ulepszeń nie daję, później je dam. Mm, tak. Dobra. Mam sobie takie fajne piwko. Już będą dwie walki. Dobra, zrobimy ten dzień. Jest nasz cel, który trzeba wykonać. Tam będzie trzeba się cofnąć, jak widziałem. Pierwsza walka. O, już mi się nie podoba, bo tu jest oficer S S. Czy któryś z was jest liniowy? Ty jesteś liniowy. Ty, ty jesteś liniowy. No i jeden pocisk tylko zmarnowany i jeden przeciwnik martwy. Ona tam będzie leczyła. Rozbicie. No dobra. Dobrze, moździerz oberwał. Za dużą ilość punktów. Żeby do dzieci strzelać, no to jest już... On jest niestety przygwożdżony. Koniec drogi. A wal w ten, no, nie trafiłaś. Szkoda, szkoda. Trzymajcie się do ciebie. No ty jesteś... Wiecie co, zachowam ten... Mm, zachowam ten jeden punkt. Ja ich tam zboostuję. Chcę się ich pozbyć jak najszybciej. No właśnie, tak przywalę im. Pudło. Ona jeszcze powinna uleczyć. No właśnie. No coś zdarza się. Nagły strzał. Trup, ale nie trafiła. Pozdrawiamy panią Annę, która nie wie odróżnić trupa od e, żywego człowieka. U, jaki dźwięk ona ma strzału. Porność, ale ona uleczy. Dobrze, że on tylko dymnych używa pocisków. Dobra, wykończ go. No nie, no pudło. R N G w tej grze jest naprawdę czasem tak głupio zrobione. Dobra, pociski dymne może strzelać, ale żeby... Źle mi się kliknęło. O, ogółem jest po, po godzinie dwunastej, czyli piwko można sobie otworzyć. Nie chcę nic mówić.
Zasłona zniszczona. Super. Co los? Co los? Powinienem się pozbyć tego z tyłu. Dobra. Zniszczony. Rzadko oficer i grenadier. Ty już naładowałaś. Dobra, został tylko oficer. Za trzynaście. O, nawet go cofnęło. Nieźle. Nie wiem, co wy macie z tym zezem takim. No i zabity. Dziękuję. O, wszyscy mają dużą ilość H P. Jak zwykle, dobrze się udaje. Ale dużo przedmiotów zebrałem. Nieźle. Co ja mam pomysł? Odejdę od tego. <laughs> Użyję kompasu. Cofnę się i go zabiorę. No, dziękuję. Darmowy kompas. Gdzieś są trzy łupy, jeden epizod i pięciu przeciwników takich zwykłych. Tu może być ich od groma, więc strzelimy flarą. Nie wykryło niestety. Tam jest łup. Ja po niego się ruszę specjalnie. Nigo widzę, że nie pilnuje. Co my tu mamy? dwanaście wybuchowej. To ja wolę tą wybuchową wziąć niż flarę. Szczerze powiedziawszy. Niepokoi mnie to, że tutaj może być łup i przeciwnik dalej. Gdzieś. Dobra, nie wykryło ich. Dobra, no to idziemy po kolejny moździerz, żeby nie ostrzeliwał pozycji naszych. Trzeba się pozbyć na pewno. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, jak jest czterech, czyli któryś miał podwójną. To jest właśnie jest liniowy. Nie. No, czyli będziesz... Zacznijmy od ostrzeliwania oficera S S, który boostuje. Łamacz tarcz, proszę bardzo. Oficer zaraz zginie. Pocisk moździerzowy to już jest niebezpieczne. E, ile ty masz życia? Trzy. Zabij go, to oni stracą jedną turę na tą rundę. Ten niestety z... no.
Bardzo nie lubię saperów. Nie wiem, jak to jest z tym R N G, że ona często nie trafia. siedemdziesiąt dziewięć. A on ma chyba dwa ruchy. Albo ten ma dwa ruchy. Ten spudłował niestety w tego, ale trafił tego. Hmm. O, trafił go. Za wszystko. Go odepchnął. Odepchnęła, przepraszam. O Jezu. Pocisk dymny też. Odporność. Rzadko widzę, wchodzą te dymne. A krytyczny. Się zamienią z powrotem. Ona ma mało życia, trzeba ją uleczyć. Pierwsza pomoc. Trzeba to opatrzyć. Proszę bardzo. Ty woli strzelać niż niszczyć mi barykady. Dobra, jak chcesz. Krzysztof będzie musiał niestety poczekać. Odpór temu. O, zabił. sto czterdzieści jeden! O kurde, ale krytyk dobry. Poważnie. Ja też mogę stamtąd strzelać, nie bój żaby. Mhm. Dobra, w końcu go trafiła. Znowu. Krytyk, dobrze, wszedł. Póki co bardzo dobrze idzie walka, przyznam. Aż za dobrze bym rzekł. Już jest kwestia czasu i zbyt... Nie trafisz niestety. Zamień się z nim. Za twój punkt ruchu. Chyba go... Nie wiem, czemu on nie używa tego jednej swojej, jednej swojej umiejętności. Dobra, ty nie masz zasięgu na nich, ale ty będziesz miał. Hmm. Wiesz co, ty może zabij tym końcem drogi tego. trzydzieści dwa. No, tylko jeden punkt ruchu miał. Tu wszedł mocny krytyk. A, bo zapomniałem o tych worach. dwadzieścia trzy, dobra.
To się moja droga. A, moździerz ma dwa ruchy. Kurczę. To niedobrze. Pudło. No co tak w te babki strzelasz, koleś? Nie trafiła, no. Tego nie lubię w tej grze. Po prostu mam alergię na te, na te misy, nie? No i dobra, trafił w końcu. Dobra, wypad udany. Weźmy wszystko, ekwipunek zapomniałem. Chociaż, chociaż, chociaż. Co bym mógł wywalić? Za zasoby. To. Dobra, zakończmy tę misję, bo nie widzę, żeby było bardziej potrzebne już cokolwiek robienia. Eee, wojenka? Co to jest za wydarzenie? Zobaczmy. A jeden z najmłodszych członków Szarych Szeregów został dziś zmuszony do zabicia wroga w obronie własnej. Co ciekawe, pomimo początkowego szoku, wydaje się, że młody żołnierz bardzo polubił strzelanie z, broń, z broni różnych kształtów i rozmiarów. Jest podniecony perspektywą powrotu do walki. O kurde. Czy to dobrze? No właśnie. Czy to dobrze? Dzień dwudziesty dziewiąty. dwudziestego dziewiątego sierpnia czterdzieści cztery. Coraz mniej ludzi zostaje w Warszawie. Albo giną, albo też udaje im się uciec. No dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w przyszłych odcinkach z Warsaw. Myślę, że odcinek nie był aż taki zły. Zastanawiam się nad jedną grą do nagrania też, tylko nie wiem, czy to zrobię. Raczej poczekam, aż wyjdzie, bo tylko jest na razie jej prolog. Więc do zobaczenia w przyszłych odcinkach. Cześć.